Witam, tak jak obiecałem, w dniu dzisiejszym przedstawię Wam dwie modyfikacje. Będą to dwie modyfikacje do dwóch różnych systemów, bo będzie to modyfikacja Ketera Gear oraz modyfikacja, a dokładniej dorobienie czegoś do systemu Keter Connect. Tak, zaczniemy na początku od Geara, od pan pancerniaka systemu Ketera, tak. Mamy tutaj set, który możemy kupić pod postacią albo Ketera, albo pod postacią Magnussona, Eubauera. <coughs> Sorry. Wielkim plusem tego systemu jest e, kart, tak? Fajnie się nim jeździ, ale musimy pamiętać, że kartem zazwyczaj jedziemy od samochodu aż do miejsca, w którym wykonujemy swoją pracę. Niestety, jaka pogoda jest, na to nie mamy wpływu i nieraz musimy przejechać tym kartem po błocie, musimy przejechać po jakimś piachu. Eee, krótko mówiąc, po jakimś syfie, tak? I dojeżdżamy po tym syfie do domu, czy tam mieszkania inwestora. I albo myjemy karta, czyścimy, tak, przed wjazdem, albo musimy skrzyneczki, że tak brzydko powiem, e, dźwigać na miejsce. Dlatego wpadłem na pomysł zrobienia platformy, tak? Jak wiecie, Keter jako jedyny e, system ma e, pokrywę, która jest całkowicie zdejmowana, tak? Pokrywa oczywiście w karcie, stąd też się wziął mój pomysł. Zobaczcie, odpinamy sobie tylko pokrywę, podjeżdżamy, jesteśmy już pod drzwiami, tak, u inwestora. Dojechaliśmy po tym najgorszym błocie, po tym najgorszym syfie. Łapiemy za komplet skrzynek, kładziemy, mamy platformę roboczą, tak? Możemy sobie jeździć jak chcemy. Możemy e, teraz jeździć tak naprawdę po czysty, e, czystymi kołami, tak? Po miejscu wykonywania pracy. Mamy tego naszego karta, w którym mamy jakiś przedłużacz, jakieś ciężkie narzędzia, które zostają na zewnątrz. E, albo po prostu z tego przepakowujemy tak na górę do jakiegoś kosza i jedziemy dalej. A dzięki temu, że mamy dorobione te koła, nie musimy się przejmować, tak? Nie musimy tachać żadnej platformy dodatkowej, której zresztą nie ma dostępnej do Geara, więc byśmy też musieli ją osobno robić. A w ten sposób po prostu odpinamy pokrywę, zdejmujemy, mamy już system mobilny, tak? Po jeździe gdzieś tam po wnętrzu domu, po jakichś płytkach, po panelach, taka platforma yy, to jest rzecz naprawdę fajna. Jak wiecie, i, i Milwaukee, i Kubrick, i Kistenberg nam dają takie platformy, tak? Możliwość jeżdżenia takimi platformami. Gear jako tako jej nie ma. Ale dzięki prostemu zabiegowi, który zaraz wam pokażę, możemy sobie taką platformę sami stworzyć. Zdejmiemy karta, tak?
Odepnę skrzynię i już wam pokażę, jak platforma wygląda z bliska. Platforma to nic innego jak cztery koła dorobione do naszej pokrywy. Tutaj powiem wam żadnej filozofii. Pokażę wam to na drugiej pokrywie. Każdej z pokryw, jeśli chodzi o e, serię Gear, mamy tu e, po rogach takie duże przegrody. To jest trzynaście i pół na trzynaście oraz trzynaście centymetrów na jedenaście centymetrów. Tutaj w środku znajdują się przetłoczenia, dlatego ja w środek dałem każdej z tych platform dałem po takim patyczku, który ma dwa i pół centymetra grubości, tak, jeden cal. On robi za wspornik. Na to dałem po prostu deseczkę, calówkę z przywierconymi otworami i przykręconymi kołami. To wsadziłem do środka i po bokach złapałem tutaj przez przeżebrowania po prostu wkrętami, chociaż to tak naprawdę nie było konieczne, ponieważ te deski są tak wymierzone, że wchodzą na ścisk, tak? To nie ma prawa samo wypaść, tym bardziej, że zazwyczaj ciężar dociska, a nie, że jest podnoszony za pokrywę, więc tutaj nie ma co się obawiać, ale mówię, dla pewności dałem po dwa wkręty. W ten sposób, jak widzicie, mamy platformę z dwoma blokowanymi kołami na czterech kołach skrętnych, tak? To nam daje naprawdę sporo możliwości. Jeździmy sobie po lokalu u inwestora naprawdę wygodnie. Możemy sobie na skrzynię zrobić jakiś blat roboczy i mamy przewo- przewoźne stanowisko robocze, tak? Tu się nie męczymy, tutaj nie musimy dźwigać skrzynek, nie musimy za każdym razem karta na siebie nachylać. Tu po prostu pchamy i to jedzie tak, jak my chcemy, tak? Możemy gdzieś w ciasnych pomieszczeniach bez problemu się wykręcać. Jest to opcja dużo wygodniejsza niż kart i myślę, że fajna, bo mówię, nie musimy tego karta, gdy przejedziemy po syfie, wjeżdżając na teren inwestycji, tak? Nie musimy go czyścić, ani nie musimy później tych skrzynek nosić ręcznie, tylko odpinamy pokrywę, rzucamy i jedziemy sobie już platformą, zostawiając kartę jako środek do przemieszczania się po tym gorszym terenie na zewnątrz.
A skrzynki mamy ze sobą na robocie. Jeśli chodzi o gira, to myślę, że tyle, bo tutaj no nie ma co opowiadać. Cztery deseczki, tak, dwie trzynaście, trzynaście na trzynaście i pół centymetra, dwie deseczki trzynaście na jedenaście i jakiś dystans, tak? Chyba że macie deseczki, bo ja miałem akurat calówki, więc dałem calówkę plus dystans. Jeśli macie deski powiedzmy grubości czterech centymetrów czy pięciu, możecie wtedy dociąć te deski, nie potrzebujecie tego typu dystansu, to wam będzie fajnie siedzieć. Platformę odkładamy na bok, tak? Cały zestaw gira odłożymy na razie na bok i teraz wam pokażę drugą rzecz, która powinna wielu z was ucieszyć i myślę, że wielu może ułatwić robotę. Ostatnio coraz popularniejszym systemem staje się Connect, tak? Tak, już odłożę gira. Ja Connecta, powiedziałem, przeznaczę sobie pod cele elektryczne, czyli również pod jakieś lutowanie, jakieś docinanie, tak. Potrzebuję miejsca, na którym mogę pracować. Niby każda ze skrzynek, jeśli chodzi o Connecta, ma te takie zdobienie, tak, ten, ten ala blat. Jednak w skrzynce po pierwsze mamy rączkę, w szufladach tej rączki nie ma, bo rączka jest z tyłu, tak, mamy blat, ale jednak to jest plastik. Ja mówię, ja bardzo często coś lutuję, czy pracuję opalarką, potrzebuję czegoś, na czym mogę położyć rozgrzaną rzecz, dlatego wziąłem sklejkę dziewięć milimetrów, tak, sklejka dziewiątka, docięta pięćdziesiąt na dwadzieścia siedem, pozostawione po bokach dwa ząbki, licząc od tylnej ściany pokrywy osiem i pół, dziesięć, siedemnaście i pół, dziewiętnaście centymetrów. Dwa takie ząbeczki, które są, e, szerokie, szerokie, wystające na siedem milimetrów, tak, od, e, brzegu. I teraz po prostu sobie zaklikuję, tak jak normalną, e, skrzynkę, ten blacik, tak, nie ma prawa spaść, trzyma się. Nie jest to jakiś hiperpancerny blat, na który mogę przykręcać imadła, chociaż oczywiście małe imadełko mogę na dwa wkręciki złapać. Mógłbym to zrobić na przykład z deski, nie, e, ze sklejki dziewięć milimetrów, a z deski calówki, tak? Wtedy już grubszą śrubę wkręcę, też da radę, ale mnie chodziło tylko o to, żeby mieć miejsce, które zabezpieczy mi pokrywę przed jakimś tam elementem rozgrzanym, żeby po prostu nie popalić skrzynek. Co najważniejsze, e, jeśli tak zwymiarujecie sobie E, jeśli tak sobie zwymiarujecie blacik i weźmiecie na przykład skrzynkę taką jak e, jest pod, podwójny organizer, tak? Mamy podwójny organizer od Kubricka, y, pfu, od Ketera, widzicie? Kwestia przyzwyczajenia. Odpinam sobie blacik, tak? Tutaj jak mam miejsce na zawiasy, bez problemu ten blacik wyjmę, więc nie muszę mieć żadnego mocowania. I ten blacik fajnie będzie mi siedzieć praktycznie w każdej skrzynce. Tutaj mam e, takie wgłębienia na nóżki, więc zobaczcie, to fajnie siedzi, a mimo tego rączka, wszystko mi tutaj działa. Mogę mieć ustawioną stertę skrzynek, tak, blacik sobie dać na górę organizera. Więcej będę potrzebować na przykład lutować, tak? Ej, załóżmy, że tutaj mam jakieś konektorki, jakieś elementy lutownicze, tak? Coś, co będę potrzebować, cynę, inne pierdoły. A na dole zamiast kubełków mam wsadzoną lutownicę, tak? Wyjmuję sobie tą lutownicę, wyjmuję tam jakieś pierdoły. Kładę sobie ten blat. On tutaj też świetnie wchodzi w e, przetłoczenie i on tu się w miarę sztywno trzyma. Mam to zapięte na wózku, tak? Na e, skrzynkach. Tu mam dostęp do wszystkich podzespołów, a tutaj mam po prostu blat roboczy. Tak, żebyście rozumieli. Mam to zapięte tak. Czekajcie. Na skrzynce. Na stercie skrzynek mam blat roboczy, mam dostęp do różnych elementów, tak? Tu mogę sobie czy odwiesić lutownicę, czy yy, odłożyć na blacie. Nieważne, ważne, że ten blat też mi się nie giba, bo wchodzi yy, w te przetłoczenie, jakie jest na dno tej gór, tego górnego elementu. Więc blat o wymiarach, które wam podałem, pasuje tak naprawdę na każdy element systemu Connect, tak? Czy go damy, powiedzmy, tutaj jako blat roboczy, też nam fajnie wejdzie, tak? Możemy tutaj odkładać sobie rzeczy, a tutaj możemy e, mieć jakieś tam e, ważniejsze elementy, odkładamy sobie tutaj na górę, nie? Więc jest to prosta rzecz do wykonania, bo to nie musi być perfekcyjnie docięte, nie musicie nic sfrezować, nie musicie dorabiać żadnych druków trzy D, a tak naprawdę z pół metra sklejki macie nie dość, że blat roboczy, który wam za-, zabezpieczy skrzynkę, to macie e, możliwość tego rozbudowania, bo możecie na przykład zrobić sobie blat taki jak ten i do niego dokręcić kawał e, blatu takiego szerszego, tak? I zrobić sobie większy stół, bo dzięki temu, że ten blacik nam się zaklikuje, tak? Wyobraźcie sobie, że macie do tego dokręcony ka- kawał teraz blatu takiego roboczego, gruba jakaś sklejka, zaklikujecie sobie, to wam leży fajnie u góry i macie duży blat roboczy, tak? Jeśli takiego potrzebujecie. Myślę, że jeśli chodzi o te takie małe modyfikacje, dzisiaj tyle. Za tydzień zobaczycie kolejną modyfikację, kolejny pomysł na ulepszenie sobie systemu Connect oraz fajną modyfikację, przynajmniej moim zdaniem fajną do Kubricka. Trzymajcie się, do usłyszenia. Dajcie łapkę w górę, zajrzyjcie na nasze social media. Nara. GoPro, stop recording.